Cześć. W tej sesji mentalnej chcę, żebyś wykorzystał model kina. Kino jest modelem, ekranem wyobraźni, gdzie twój, na twoim wewnętrznym teatrze wyobrażasz sobie trudne sytuacje, to jest przełamanie barier. Zrób sobie listę kontekstów, do których mógłbyś tego ćwiczenia użyć. Na przykład boisz się, nie wiem, w biznesie, przykładowo prezentacji, telefonować, czy, czy domykać, finalizować, czy rozbijać obiekcje. Na przykład w życiu prywatnym, może, nie wiem, zagadać do dziewczyny jako mężczyzna, podejść, zatańczyć, poprosić. Być może masz inne lęki, boisz się z szefem porozmawiać, boisz się czegokolwiek, masz jakąśkolwiek barierę przed działaniem, przed skutecznością, przed robieniem tego, co powinieneś robić. Absolutnie to jest najważniejsze. To to ćwiczenie wykorzystaj dziesiątki, setki razy, żeby przygotować sobie podłoże mentalne do tego, co chciałbyś robić, bez względu na wszystko, czy to jest sportowy obszar, czy to jest życia osobistego obszar, zawodowego obszar. Wszystko, co sobie zrobisz, wyćwiczysz, będzie ci dużo łatwiej. Treningi mentalne pomagają przygotować, bo tworzą już sieć neuronową i mózg przestaje panikować, obniża się poziom stresu, tego negatywnego i jest szansa, że zaczniesz działać. Ale to ćwiczenie tak samo trzeba zrobić czasami dziesiątki, setki razy, nie raz, tylko po prostu tak silne połączenia zrobić, że w pewnym momencie poczujesz, że zmieniłeś tożsamość, zmieniłeś postrzeganie siebie, zmieniłeś postrzeganie danej sytuacji i w życiu będzie ci dużo łatwiej. Bardzo ważne ćwiczenie, docenię, nie lekceważ. I jeżeli chcesz dokonać życiowych zmian, rób je jak najczęściej, wracaj do tych ćwiczeń, żeby umacniać jeszcze mocniej siebie w tych wszystkich zachowaniach. Zaczynamy. Witam Ciebie ponownie. Usiądź wygodnie. Odpręż się. Skoncentruj. Rozluźnij. Odpręż. Chciałbym, żebyś za chwilę pomyślał o sytuacji w przyszłości, która być może wywołuje w tobie umiarkowany lęk. Może być to jakaś rozmowa, może publiczne wystąpienie, jakaś sytuacja biznesowa, rodzinna, czy inna sytuacja, której się boisz. Pomyśl o niej tak, aby doznać lekkiego uczucia lęku. Zobacz tą sytuację. Niech się przybliży. Zobacz ją wyraźnie. Bądź pewien, że masz dostęp do tej części ciebie, która ten lęk wywołuje.
A teraz chciałbym, żebyś oczami wyobraźni ujrzał siebie, jak siedzisz sam w wielkim kinie. Zobacz dokładnie siebie w kinie. Tak jakbyś był kilka rzędów dalej. Jak siedzisz w pustym kinie, obserwujesz sam siebie. Chciałbym teraz, żebyś się przesunął tak jakby do kokpitu reżysera. Jakbyś oglądał siebie siedzącego w kinie, patrzącego na ekran, ale w kokpicie reżysera. Czuj się bardzo bezpiecznie. Poczuj się bardzo bezpiecznie i bardzo spokojnie. Zobacz teraz, jak jest odtwarzany na ekranie w kinie film. Na tym filmie jest właśnie ta sytuacja w przyszłości, której być może jeszcze troszkę się boisz. Oglądasz siebie w kokpicie reżysera, w kabinie projekcyjnej, by stamtąd móc przyglądać się sobie na ekranie kina. Wyobraź sobie, co się tam dzieje. Kiedy patrzysz na siebie oglądającego siebie, włącz czarno-biały film o tym, co wydarzyło się w tej lękowej sytuacji. Wyobrażaj sobie, co się tam może dziać takiego, że czujesz lekki lęk i strach, ale ty czuj się spokojny w tej kabinie. Oglądaj siebie, oglądającego siebie na ekranie. Oglądaj ten film tak długo, na spokojnie, aż dotrzesz do końca, gdy lękowa sytuacja minie i będziesz mógł powiedzieć, że znowu jesteś bezpieczny. W tym miejscu zatrzymaj film i ostatnia klatka niech będzie nieruchomym obrazem ciebie po zakończeniu tej sytuacji, której być może jeszcze troszkę się boisz. Chciałbym, żebyś oglądając ten film z kabiny kinowej jeszcze raz obejrzał tym razem tą sytuację przewiń do początku w czerni i bieli, ale w przyspieszonym tempie. W przyspieszonym tempie.
Jeszcze raz cofnij do tyłu. Jeszcze raz cofnij do tyłu. Cały film do tyłu. Chciałbym teraz, abyś zatrzymał na chwilę stop klatkę filmu i chciałbym, żebyś wszedł w nieruchomy obraz na ekranie. I chciałbym, żebyś przeżył to, co się tam dzieje, bardzo szybko w półtorej sekundy. Zrób to bardzo szybko, przez półtorej sekundy. Jeśli uznasz, że to ci pomoże, wykonaj to ćwiczenie kilka razy. Do przodu, bądź tam w tym filmie. Czuj się spokojnie i bezpiecznie. Zagraj spokojnie tą rolę. Zobacz, jak sobie spokojnie radzisz. Jak jesteś świetnie opanowany. Miej te zasoby, które chcesz mieć. Bądź pewny siebie. A teraz wyjdź z tego ekranu, usiądź ponownie w kinie i obejrzyj jeszcze raz na spokojnie całą sytuację, czując się bardzo pewny siebie, bardzo spokojny, i obejrzyj tą sytuację w kolorze na ekranie siebie, który świetnie sobie radzi w danej sytuacji w przyszłości. Czuj się bardzo bezpiecznie, bardzo spokojny, bardzo pewny siebie. Zobacz, jak dobrze sobie radzisz. Jak ta osoba, która jest na ekranie, sobie bardzo dobrze radzi. I pomyśl jeszcze raz o tej sytuacji, zwróć uwagę na swoją reakcję. Kiedy tak spokojnie przyglądasz siebie, jak sobie radzisz w przyszłości, możesz spokojnie zatrzymać film, widząc, że wszystko się bardzo dobrze skończy, że absolutnie jesteś bezpieczny, pewny siebie, spokojny, wyluzowany, zrelaksowany. Zobacz, jak dobrze się bawisz. Zatrzymaj film, wyjdź z kina, weź dwa, trzy głębokie wdechy, otwórz oczy i wracaj do tu i teraz, wiedząc, że w przyszłości nic się nie może stać i że zawsze sobie poradzisz.